Słuchasz podcastu dla lekarzy. Bez fartucha. Zrelaksuj się, odłóż stetoskop i posłuchaj.
Dzień dobry, Paulina Pol, witam w podcaście dla lekarzy Bez Fartucha. A dziś w studio goszczę, no mogę powiedzieć, medyczną wizytówkę mediów społecznościowych i nie tylko społecznościowych, lekarza rodzinnego doktora Michała Domaszewskiego. Dzień dobry, panie doktorze.
Witam serdecznie.
No, pana kanały na Instagramie, YouTubie, TikToku robią furorę wśród pacjentów i nie tylko. Są niezwykle popularne. Niektóre filmiki osiągają, to tak wprowadzam tutaj nasze słuchaczki i naszych słuchaczy, którzy być może jeszcze na pana doktora nie trafili. Osiągają no, bardzo wysokie liczby wyświetleń, kilkaset tysięcy, nawet już liczone w milionach.
Tak, to mniej więcej jest średnio tak z milion zasięgu na Instagramie, milion mniej więcej na Facebooku, zależy od miesiąca, czasem jest mniej, czasem jest jeszcze więcej, czasem jest i do 2 milionów potrafi dojść, a rekord to chyba było 6 milionów, coś koło tego, jeśli chodzi o zasięg. Nie, zasięg to nie jest koniecznie to samo, co ilość wyświetleń.
Tak. Tak jest. No właśnie, ale żeby w taką podróż wyruszyć, żeby osiągnąć to miejsce, w którym w tej chwili pan jest, no to gdzieś ten pierwszy krok musiał być. I teraz moje pytanie, jak to się zaczęło? Czy spodziewał się pan, że to będzie taka skala? Czy od razu gdzieś w założeniu to było na dużą skalę? Czy jakiś to był taki pomysł popołudniowy przy kawce?
Jeżeli chodzi o samego medycznego YouTube'a i medyczne media społecznościowe, to to się zaczęło po moich studiach, bo na studiach wpadłem sobie na pomysł, że będę łączył w jakiś sposób media z medycyną, bo tutaj widziałem ogromną przestrzeń. Wtedy była głównie tylko mama ginekolog, a po niej długo, długo nic. Więc rzeczywiście założyłem kanał na YouTubie, który <laughs> przez lata nie miał żadnej popularności, ale ja <laughs> dla radości samej tworzenia tych filmów robiłem je regularnie, w miarę i robiłem z tematami, które mnie ciekawiły. I potem pojedyncze filmiki rzeczywiście uzyskiwały jakieś tam pierwsze setki tysięcy wyświetleń, co dla mnie już było wow, 100 tysięcy to już super. A potem w czasie COVID-u rzeczywiście to już szło w milionach, a potem po COVID-zie już też widziałem, idąc może bardziej w takie edutainment, czyli taką edukację, entertainment, zabawę, że tych wyświetleń jest jeszcze więcej. Jasne, były gorsze też miesiące, kiedy te wszystkie wyświetlenia spadały, człowiek się wtedy stresuje, o Boże, coś robię źle, ale generalnie jakiś tam poziom trzymamy. Są popularniejsi oczywiście ode mnie twórcy też w mediach, to ja nie jestem jakby numerem jeden, ale myślę, że jakoś daję radę.
No właśnie, wspomniał pan o tym, że taki ten edutainment, czyli edukacja i entertainment gdzieś w tym tkwi I jest jakimś być może sekretem do tego, że ludzie chcą to oglądać, że edukacja jest za nudna sama w sobie?
Edukacja może być super ciekawa. Edukacja może być zabawą. Edukacja może być czymś fajnym. Ja na przykład obserwując dzieci w gabinecie, bo leczę dzieci i dorosłych jako lekarz rodzinny, widzę, jak zawsze plakat z żylakami interesuje 2, 3, 4, 5-latków. Zawsze się zatrzymują, pytają, mama, co to jest? A tam jest różne są fotografie żylaków w różnych stadiach. Czyli my mamy naturalne zainteresowanie medycyną. Każdy z nas od samego początku, bo my się interesujemy sami sobą, a medycyna to jest tyle różnych ciekawych tematów, że zawsze można znaleźć coś ciekawego i ciekawie to podać. Jeżeli ktoś ma na to pomysł, jeżeli potrafi zachować uwagę widza, zadać mu ciekawe pytanie, na przykład na początku filmu, a potem w trakcie filmu odpowiedzieć na nie też w zaskakująco interesujący sposób, no to to jest to właśnie. To nie musi być 10-minutowy film, półgodzinny film, to może być 30-sekundowy film, który już stwierdzi ktoś, o, ciekawe, ciekawe. No i oczywiście fenomenem ostatnich 2 lat jest to, co robimy teraz, czyli podcasty. I myślę, że to jest też taka przyszłość. Podcast, czyli po prostu rozmowa. <laughs> A jednak tak, tęsknimy za taką długą, głęboką rozmową, a nie takimi 5-minutówkami w telewizji, gdzie raz, dwa, trzy, pach, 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 dziękuję, do widzenia.
Tęsknimy za rozmową.
Tylko zagłębiamy się w coś, analizujemy to. Tu też jest ogromne pole do popisu.
No właśnie, podcasty z jednej strony, filmiki i media społecznościowe z drugiej, a jakby jakimś jednym słowem miał pan określić, jaki jest przepis, żeby właśnie w tej przestrzeni zyskać popularność, to co by to było?
Pasja. Jeżeli ma się pasję do tworzenia takich treści, do przekazywania takich treści, to sukces jest tylko kwestią czasu. I to zależy. Są wykładowcy, którzy są fantastyczni. I oni też osiągają sukces. To nie oznacza, że nie muszą mieć kanał na YouTubie, bo oni widzą siebie na przykład na konferencjach. Czasem te konferencje oczywiście idą gdzieś dalej w świat, w internet i nie tylko. Ale na przykład zawsze mi się nasuwa taki przykład profesora Mamcarza, który jest po prostu showmanem, który robi świetne wykłady.
Tak.
Jego się zawsze świetnie słucha, nawet jakby nie wiem, o czym mówił, o kwiatach, które zwiędły. Więc to są ludzie, którzy lubią i mają pasję w przekazywaniu różnych informacji. To widać. Ja mam pasję do krótkich filmów raczej, nie do długich. Lubię to. To się tam wiąże gdzieś tam z moimi zainteresowaniami z przeszłości, filmowo, powiedzmy, filmowo-aktorskimi, ale generalnie można to przełożyć na świat medycyny bardzo fajnie, uważam.
A wracając do tego, czego lubią słuchać użytkownicy internetu, czyli w zasadzie my wszyscy, no to chyba lubią słuchać o sobie. Każdy lubi gdzieś jednak posłuchać o czymś, co jego dotyczy. Jakie tematy z pana filmików, tych krótkich form, są najpopularniejsze na pana kanałach?
Wraz z czasem to się zmieniało, ale powiem takie najświeższe. Uważam, że cały czas bardzo świeżymi tematami jest temat trzeźwości. Tutaj jeszcze szczególnie zaznaczam Trzeźwości, nie zakazywania alkoholu, bo trzeźwość jest super istotna w naszym społeczeństwie i bardzo wielu Polaków nie ma pojęcia o jej korzyściach.
Mhm.
Bardzo wiele osób nie zdaje sobie sprawy też oczywiście z drugiej strony z zagrożeń, jeśli chodzi o picie alkoholu regularne. I tego się im nie mówi jakoś. Mówi się, o, alkohol jest zły, ale nie mówi się dlaczego, co to oznacza na co dzień dla każdego z nas. Filmik o konsekwencjach picia piwa codziennego. Przecież no to jest, tam się dzieją kolosalne ilości no, niedobrych dla naszego organizmu rzeczy, o których no, nie mówi się.
Tak, no bo to piwko takie na rozluźnienie przecież, tak?
Mamy do czynienia z zalewem też artykułów, które czasem usprawiedliwiają picie alkoholu, mówiąc, że gdzieś tam jakieś badania naukowe mówią, że to jest jakby fajne. Cóż, wszyscy wiemy, że to jest kłamstwo, że to jest nieprawda, że to są nieaktualne informacje, że to są czasem informacje sponsorowane wręcz przez niektóre gremia, którym zależy na tym, żeby ten alkohol promować. Więc no, my wkraczamy w rolę takich rebeliantów trochę, mówiących nie, właśnie nie. To jest złe, co robimy. To, że reklamy piwa są cały czas dozwolone, to jest złe. To, że kilku panów, celebrytów promowało ciężkie alkohole w mediach, to jest po prostu nie do pomyślenia. Na szczęście prokuratura już za to się wzięła poważnie. To są celebryci z pierwszych stron gazet, od razu mówię. Dla mnie to było szokiem, że oni nadal, że tak powiem, w tych mediach są. <laughs> Jakim cudem można być skazanym przez prokuraturę i mieć wyrok za promowanie wódki, proszę bardzo. To nie jest piwko nawet, tylko wódka. Już nie mówię, pomijam już fakt, że prawie wszystkie reklamy piwa, które są legalne, łamią i tak prawo, bo w ustawie o trzeźwości nie można pokazywać kogoś, kto jest zrelaksowany lub jest lub nie kojarzy i lub kojarzy picie piwa z odpoczynkiem. To jest zakazane. A prawie każda reklama piwa to jest o, jestem na wakacjach, o, jak super. To są wszystko według mnie rzeczy dla prokuratury. No i mam nadzieję, że to się nareszcie zmieni w Polsce. I ostatni aspekt tego wszystkiego to jest to, że wiążemy cały czas picie alkoholu z męskością. I to jest dla mnie tak gigantyczny mit, że o, ze mną się nie napijesz, o, chłopaki, siadamy. To musimy zdekonstruować. Właśnie to, że pijesz, często jest świadectwem tego, jak nie radzisz sobie ze sobą, jaki jesteś tak naprawdę miękki w cudzysłowie i jak bardzo powinieneś jednak do tej pomocy dążyć. No, mężczyźni bardzo często radzą sobie alkoholem zamiast...
No, próbują sobie sami poradzić, nie rozmawiając z nikim, nie szukając prawdziwej pomocy, nie analizując czasami przyczyn swoich problemów.
Mhm.
To jest łatwiejsze rozwiązanie.
Ja do lekarza nie pójdę, piwo piję, bo wszyscy piją, kto nie pije. Ten mit tego faceta pijącego w Polsce, który nie chodzi do lekarza, który jest twardzielem, więc ze wszystkim poradzi, w weekend sobie zasiada z wódeczką, z kumplami, musimy zdekonstruować, bo to jest mit ogromnie niszczący nasze społeczeństwo.
Ale muszę wejść panu w słowo i powiedzieć, że skoro filmiki, na których poruszany jest temat właśnie trzeźwości, wzbudzają tak duże zainteresowanie, znaczy, że ludzie widzą gdzieś w sobie jakiś problem, o którym być może nie mówią, Ale chcą o tym posłuchać. Chcą się albo utwierdzić w przekonaniu, że dobrze robią, albo być może szukają informacji, jak sobie pomóc, tylko tak mniej oficjalnie.
Albo chcą się pokłócić w komentarzach z tymi, którzy mówią dobrze, dobrze, że ktoś mówi o trzeźwości, a tak naprawdę oni chcą powiedzieć, nie, tam picie piwa codzienne jest spoko. I tak naprawdę te zalecenia co do picia alkoholu, to one się zmieniły w ciągu 2 lat. Jeszcze do niedawna było drogie dieta śródziemnomorska, no jedno winko dziennie spoko. Teraz już każdy się za głowę łapie, mówi absolutnie jest to niedozwolone. Nie możemy na takie rzeczy pozwalać. Tak samo w kardiologii. O, tam jeden kieliszek dziennie jeszcze okej. No już teraz nie znam kardiologa, który by powiedział, że to jest okej. To jest absolutna nieprawda. Więc druga grupa jeszcze filmików, tak już kończąc, to są scenki w gabinecie, które przeważnie są wzorowane na prawdziwych sytuacjach w gabinetach lekarskich. Trochę zabawne, czyli ktoś udaje pacjenta, ja jestem lekarzem, potem się zamieniamy i ludzie rzeczywiście widzą siebie w tych scenkach. I widzą my wyśmiewamy troszkę te patologie, biurokrację, skróty myślowe, takie bezsensy jakby naszej ochrony zdrowia, ale też pewnie nie tylko naszej, na świecie <laughs> też pewnie jest podobnie. I też rzeczywiście ludzie widzą w tym siebie i widzą, jakie błędy popełniają.
Widzą siebie, ale mają też szansę może zajrzeć gdzieś za tę kurtynę, zobaczyć, co się dzieje po drugiej stronie tego biurka w gabinecie, po drugiej stronie drzwi, zajrzeć trochę do tego świata, który na co dzień jest dla nich taki no, egzotyczny troszeczkę, bo oni są w styku z lekarzem tylko przez ten jeden moment. Nie znają tej drugiej strony.
No właśnie. I tutaj właśnie to chodzi też o taką misję, żeby skrócić dystans z pacjentem, bo nie ukrywajmy, lekarz w Polsce od lat ma bardzo niski procent zaufania i skądś się to wzięło. Dużo niższy niż standard europejski. To się też, uważam, wzięło z tego, że my zbudowaliśmy pomiędzy pacjentem a lekarzem taką przepaść. Ja jestem panem doktorem, co ty tam wiesz, pacjencie, i tyle. A te właśnie, powiedzmy, filmy i te media społecznościowe, gdzie lekarze pokazują siebie, jacy są, pokazują czasem swoje słabości, pokazują też oczywiście, edukują, pokazują scenki. Często jest to 100-procentowy humor, ale to zmniejsza ten dystans i pacjenci widzą, że lekarz może być ich partnerem, a nie tylko jest jakimś ex cathedra z daleka, ukrywającym wiedzę, bo to też jest ciekawy temat, zaraz zaczniemy go pewnie, ukrywającym wiedzę przed pacjentem, jakimś wielkim bogiem wręcz. Nie, właśnie trzeba troszeczkę ten dystans skrócić. Może nie skrócić do kumpelstwa, ale skrócić do partnerstwa, bym powiedział. I to jest też funkcja tych mediów społecznościowych. My po prostu poprawiamy nasz wizerunek w oczach pacjentów.
Jest was więcej w mediach społecznościowych, jeżeli chodzi o ten świat medyczny, który stara się skrócić dystans do pacjenta.
Mhm.
No właśnie, ambasadorzy zdrowia.
Jest pan jednym z nich. Kim jesteście? Cóż to za sekta?
Ambasadorzy Zdrowia to jest grupa lekarzy działających w mediach, którzy po prostu promują zdrowie, starają się promować. To, co promują w ogóle, musi być, że tak powiem, wartościowe i sprawdzone. Bo mamy niestety mnóstwo medyków i osób związanych poniekąd z medycyną, którzy przez ostatnie lata promowali teorie spiskowe, promowali produkty, które były jawnym skamem i niestety oni w internecie królowali. I dlatego trzeba stworzyć jakąś tam przeciwwagę. Ja wciąż mam niedosyt, jeśli chodzi o ambasadorów zdrowia, bo wciąż chcemy jeszcze więcej. Mieliśmy jakieś kampanie na temat trzeźwości, ale to wciąż jest za mało. W przyszłym roku mam nadzieję, że będę mógł już się pochwalić jako założyciel, że zrobimy naprawdę kilka dużych kampanii edukacyjnych, przy oczywiście wsparciu sponsorów oczywiście, bo to też inaczej się nie da zrobić wielkiej kampanii, ale mam nadzieję, że nareszcie będziemy mogli już mówić jeszcze głośniej i jeszcze bardziej się pokazywać, bo tak na razie trochę każdy działa indywidualnie i robimy rzeczywiście, też robimy jakieś rzeczy wspólnie, ale gdzieś ta idea promocji zdrowia musi cały czas być, no jest obecna, nie ukrywajmy. Ci wszyscy medycy, którzy działają w mediach społecznościowych, mają tą ideę promocji zdrowia już zaszczepioną w sobie i naprawdę chcą promować rzeczy wartościowe i idee wartościowe, a nie chcą gdzieś tam jakichś suplementów, nie wiadomo od kogo, jakiegoś inżyniera górnictwa pod stołem sprzedawać za 800 złotych i tak dalej, i tak dalej. To też
No i pewnie chcielibyście, żeby tych osób było jak najwięcej, tych realnie mądrze myślących, tak, lekarzy, lekarek, które i w ogóle ludzi świata medycyny, którzy gdzieś ten dystans do pacjenta będą skracać i edukować w ten, wzmacniać tę jasną stronę mocy.
tych wartościowych. Tych wartościowych. Mhm.
Może któryś z naszych słuchaczy lub słuchaczek zainteresuje się tematem i zacznie też działać na własną rękę.
Tak. Ja w ogóle nie postrzegam lekarzy działających w mediach jako konkurencji. Nie, może źle to robię, że tak myślę, ale nie widzę tego jeszcze. Tak by właśnie wręcz każdemu studentowi medycyny bym mówił, będziesz miał wiedzę, będziesz chciał się nią dzielić? Rób to. To budujesz w tym momencie właśnie od samego początku społeczną wiedzę na temat medycyny, która jest wartościowa, a nie jest ciągiem skamów albo dziwnych teorii. Tak naprawdę służących nabijaniu portfela paru, no, powiedzmy sobie, średnio uczciwym ludziom.
No właśnie, jeżeli mówimy o byciu w mediach społecznościowych i próbujemy też zachęcić naszych słuchaczy i słuchaczki do takiego aktywnego uczestnictwa w nich, nie tylko od strony słuchacza, ale też od strony twórcy, no to tutaj musimy też wspomnieć o pewnej trudniejszej stronie tej całej sytuacji, a mianowicie o hejcie. Ma pan ogromną rzeszę fanów, ale zdarzają się i takie komentarze. Tutaj zacytuję sobie, taki wygrzebałam.
Sami widzicie, jakich mądrych mamy ludzi, którzy nazywają siebie lekarzami. Nie liczcie na ich pomoc. Boże, chroń przed takimi. PS. Kto im te dyplomy daje? No to jest jeden z komentarzy pod filmikiem o szczepieniach na COVID-19. No właśnie, hejt. Temat nierozerwalnie niestety związany z byciem osobą publiczną, ale też w ogóle z byciem online. Jak pan sobie radzi z tego typu reakcjami?
Wczoraj czytałem sobie niezbyt przychylne komentarze pod jednym z filmików i bardzo mnie rozbawiły. <laughs> Znaczy jeden musiałem skasować, bo był zabawny, ale już taki przekraczający mocno granice, bo były wulgaryzmy. Generalnie większość z tych komentarzy ja zostawiam. Ciężko mi po latach jakby odnosić się do tego jakby merytorycznie. Ja kiedyś rzeczywiście jeszcze za czasów COVID-a to zdarzało mi się odpisywać konkretnymi badaniami naukowymi. Teraz już stosuję taką strategię, że czytam parę takich powtarzających się komentarzy i robię taki komentarz zbiorczy i mu odpowiadam. Dwukropek. I tak, tak, tak jest tak, tak jest tak, tak jest tak i tak dalej.
Mhm.
Bo niektóre z tych komentarzy mają jakieś tam znamiona ciekawej krytyki. No więc wtedy staram się merytorycznie. Ale no albo musisz sobie mieć twardą, że tak powiem, skórę.
Mhm.
I tyle. Niestety większość <laughs> komentarzy powstaje pod wpływem emocji, czy to pozytywnych, czy to negatywnych. Dlatego odwracając jakby sytuację, jeśli ktoś mówi kocham pana, jaki pan jest cudowny, to też nie robi na mnie jakiegoś specjalnego wrażenia, ani to nie jest tak, że jak przeczytam taki komentarz, to o Boże, mój dzień jest wspaniały, a jak przeczytam zły, to o Boże, mój dzień nie będzie wspaniały. To są tylko słowa, które gdzieś tam ktoś pisze. Dziwię się czasem, że ktoś pisze, bo większość, rzeczy wiele komentarzy jest oczywiście, to są trolle, niestety opłacone i to widać. Ale część z tych komentarzy naprawdę mężów, ojców, czasem żon, którzy mają widać to zdjęcia, tu z dziećmi.
Mhm.
I sobie myślę, Boże, jeszcze ci ludzie mają dzieci <laughs> i takie głupoty piszą.
Mhm.
Co oni tym dzieciom potem mówią? No i wydaje mi się, że to jest wstyd trochę dla tych ludzi, ale okej, to niech piszą. Podbijają mi tylko zasięg, o, tak bym to <laughs> określił.
Czyli trzeba to po prostu brać jako, że to nie jest o mnie, to jest o nich.
Nie, to jest standard, jakby standard.
Tak naprawdę. Czyli nie możemy zakładać też, że takich reakcji nie będzie. Musimy założyć, że one będą i po prostu się na nie uodpornić, nie wczytywać.
Mhm. Na Facebooku jest częściej, zauważyłem, bo na Facebooku są starsze osoby, które z Facebooka jeszcze nie rozumieją tego, <laughs> że ich znajomi też zobaczą ten komentarz i nie wiem, może czują się bardziej pewni, bo czasem jak ktoś jest czymś nowym, to jest bardziej pewny siebie wręcz.
Tak, tak.
A na Instagramie rzadko, raczej już są merytoryczne. A na TikToku to są takie na śmieszno bardziej komentarze, takie... Rzeczywiście to się różni w zależności. Na YouTubie jeszcze zdarzają się takie mega, <laughs> takie ostre komentarze, ale No, co zrobić? No, zdarza się coś takiego, co według mnie jest niebezpieczne i chyba każdy z nas lekarzy to miał, takich działających w mediach, że piszą ludzie, którzy ci grożą. No to już jak piszą indywidualną wiadomość, że uważaj, gdzie idziesz, bo będę cię obserwował, albo uważaj, żebyś nie przyjechał do naszego miasta i jednocześnie to jest anonimowe jakieś konto. No, to rzeczywiście robi się ciekawie. Ale na razie nikt nie zginął. Aczkolwiek wszyscy moi tacy, powiedzmy, znajomi z mediów, nie wiem, Tomasz Karauda czy Bartosz Fijałek, to oni się mówili o tym wprost w mediach, że no grożą nam śmiercią. Zwłaszcza w czasie pandemii, kiedy się mówiło prawdę <laughs> o tym, czym jest pandemia. To było w ogóle ciekawe zjawisko w czasie pandemii, że wszystko, co było w mediach głównego nurtu, było prawdą, a <laughs> wszystko, co było w internecie, było praktycznie kłamstwem. I to był ten jeden z tych przypadków, kiedy media naprawdę mówiły prawdę. To jak pokazywały we Włoszech wtedy te zalane korytarze ludźmi, którzy umierali, to była prawda.
Tak.
To nie był wymysł.
Inscenizacja, jak to niektóre.
Były telefony, były do jakichś tam znajomych we Włoszech, lekarzy, że to prawda. To wszystko była prawda. Wszystko. Potem co się działo, jeszcze potem media już zatajały niektóre informacje, żeby ludzi nie przerażać, bo jakby powiedziały im, co się naprawdę dzieje w szpitalach covidowych, zamiast pokazywać kilka pustych łóżek, żeby ludzi po prostu już nie siać paniki, no to by była dopiero tragedia. No już potem media rzeczywiście odgrywały tą ważną rolę ograniczania tych strasznych obrazów, bo jeśli ktoś miał z tym jakąkolwiek styczność, no to wie, co tam się działo. No więc, no.
No właśnie, ale powiedział pan, że to, co było w mediach oficjalnych, było prawdą, to, co w internecie, w większości kłamstwem.
Tak.
No i trochę tak jest, że w internecie ludzie szukają emocji, czasami tych skrajnych bardzo treści, trochę sensacji. Wielu twórców robi na tym kariery. Jeżeli chodzi o medycynę, jest to dosyć groźna sytuacja. Czy jesteśmy w stanie stworzyć realną przeciwwagę do tego trendu?
Tak, już stworzyliśmy. W ostatnich 3-4 latach stworzyliśmy. No bo jeszcze 3-4 lata temu to och, to są ci lekarze albo ci, nie wiem, inżynierowie górnictwa, którzy mówią prawdę. Czego ci lekarz nie powie? Oni ci powiedzą. To prawda, musisz kupić suplementy za 800 zł, książkę za kilkaset złotych, bilet na konferencję za kilkaset złotych, ale wtedy powiedzą ci dopiero prawdę, jak zapłacisz. No niezły biznes. Natomiast tworzenie czegoś dobrego jest realną przeciwwagą dla tych wszystkich skamów, dla tych wszystkich oszustw ludzi, którzy na medycynie chcą zbijać tylko i wyłącznie kasę na swoich suplementach czy różnych innych pomysłach.
I to jest realne. I mi się wydaje, że w ciągu 2-3 lat my już ich przerośniemy. Już żeśmy ich mocno przerośli. Tylko uważam, że jest bardzo ważna rzecz tutaj. My nie powinniśmy z nimi walczyć i mówić, o Boże, jacy oni są źli. Nie powinniśmy ich atakować cały czas, bo to też nie ma sensu, bo dajemy im tylko siłę. Powinniśmy realnie budować coś alternatywnego i niech oni się odnoszą do nas. Już widziałem te, o Boże, jakiś tam lekarz zaleca lek na tarczycę, na niedoczynność tarczycy, a przecież tarczycę można wyleczyć dietą. No śmiech. No po prostu, no może jeden na ileś przypadków tak, ale no generalnie to jest bzdura.
Czyli trzeba budować alternatywne kanały, w którym będzie przekazywana ta prawdziwa wiedza, ale w taki sposób, żeby ludzie chcieli o niej słuchać, czyli może niekoniecznie bardzo straszący, niekoniecznie bardzo poważny, bardzo naukowy, tylko...
Mhm. Tak. Lepiej budować coś swojego, niż atakować coś, co istnieje. I też myślę, że analogia do tego jest wszędzie, nawet w świecie polityki, że ci, którzy mówią cały czas, jaka ta druga strona jest zła, przegrywają, a ci, którzy chcą coś budować albo pokazywać, a my wam ludziom damy to, zbudujemy to, zrobimy tamto, wygrywają realnie po prostu.
No to na koniec, ponieważ nasz czas już zbliża się do końca, takie pytanie. Jakie rady dałby pan naszemu słuchaczowi czy słuchaczce, która być może po tej rozmowie chciałaby lub chciałby zrobić pierwszy krok i wzmocnić tę jasną stronę medycznej mocy w mediach społecznościowych?
Niech założy Facebooka, TikToka, YouTube'a, Instagram, wybierze sobie tą platformę, którą najbardziej lubi, nauczy się, w jaki sposób nagrywać na telefonie. To jest teraz tak banalnie proste. Z mikrofonem, który można też kupić za grosze już teraz w internecie. I jeśli jest dobry dźwięk, teraz mamy świetne telefony, więc mamy świetne obrazy, to naprawdę można codziennie nagrywać mnóstwo filmów, nie trzeba mieć wybitnych zdolności technicznych, a obsługa jakiegoś najprostszego programu w telefonie do montażu filmów starczy w zupełności. Nie trzeba znać CapCuta, InShota na wylot, żeby montować ciekawe treści w internecie w obecnych czasach. Nie trzeba mieć lustrzanek, super mikrofonów, nie wiadomo czego i jakiego zaplecza. Jeżeli ktoś bardzo chce, no to rzeczywiście może jeszcze sobie dokupić światło, może sobie dokupić statyw. To też nie są już w tych czasach drogie rzeczy. Więc śmiało zachęcam. Ja w ogóle wszystkich bym zachęcał, którzy mają wykształcenie medyczne, jeśli to czują, mają ochotę to robić, niech to robią. Bardzo dobrze. Niech się tym bawią, niech pokazują coś, co z ich perspektywy ma wartość dla ludzi.
Bardzo dziękuję, panie doktorze, za rozmowę i za zaproszenie nas do swojego świata, a państwa zapraszamy oczywiście i zachęcamy do odwiedzania kanałów doktora Michała, bo tak na YouTubie między innymi nazywa się właśnie kanał doktora Michała Domaszewskiego. No to jest naprawdę fajna porcja rozrywki, ale też inspiracji. Także zachęcamy. Czy jakieś słowo zachęty też tutaj dla naszych słuchaczy, słuchaczek?
Zachęcamy oczywiście do promowania treści, które mają wartość, do lajkowania, do obserwowania ich, bo my medycy też mamy taką tendencję, o Boże, tamten się pokazuje w mediach, on jest taki zapatrzony w siebie. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach medycy, którzy są obecnie w mediach, podciągają zaufanie w cudzysłowie do zawodów medycznych, które niestety przez ostatnie lata strasznie spadło. Więc nie hejtujmy wszystkich, <laughs> dajmy sobie trochę przestrzeni na tworzenie mediów, na to, żeby każdy wyrażał siebie w tej medycynie tak, jak to czuje.
Piękne zakończenie, piękna puenta. Dziękuję jeszcze raz, panie doktorze, a państwa zapraszam na kolejne odcinki podcastu dla lekarzy Bez Fartucha.
To był podcast dla lekarzy. Bez Fartucha. Po więcej ciekawych treści dla lekarek i lekarzy zajrzyj na www.polpharmadlaciebie.pl.